Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku, bo ja muszę przyznać, że nasz początek roku, szczególnie mój, jakoś nie jest zbyt pozytywny. Cały czas jestem na antybiotyku, okazało się, że mam zapalenie ucha i generalnie przez ostatnie kilka dni byłam kompletnie nie do życia. Teraz już wracam powoli do żywych i po raz kolejny mam siłę i energię do tego, żeby przygotowywać Wam nowe filmy. A teraz chcę Wam powiedzieć, pokazać rzeczy, które kupiłam ostatnio do domu. Część z nich to prezenty, w sumie duża, znaczna część to jest to prezenty, które bardzo mnie cieszyły, które może Was do czegoś zainspirują i trochę też Wam się pochwalę. Pierwsza rzecz, której nie mam tutaj fizycznie, ale pokażę Wam zaraz może na przejściówce, to nowa kotara pod prysznic, bo nasza stara już miała ponad rok, a może nawet jeszcze dłużej i w sumie dobrze nam służyła, ale przyszła kolej na jej zmianę i teraz kupiliśmy właśnie taką, oczywiście w kwiatowe wzory, kaktusy, które bardzo ładnie wyglądają i może nie sprawiają, że łazienka jakoś super jest wystylizowana, ale mi się podoba i dlatego Wam o tym mówię, a wiem, że wśród Was też są roślinomaniacy i może akurat Wam to się spodoba. Kolejna rzecz to fotel, który zrobiła mi moja mama. Nie wiem, czy kojarzycie, ale na moich filmach zawsze było widać takie szare tło i jest to fotel, który kupiłam oryginalnie ze sklepu Made, ale on po bardzo krótkim czasie zaczęły mu się robić takie dziwne zacieki, plamy, cokolwiek na nim się nie rozlało, nawet wodę, wiecie, chłopcy, nawet i ślina czy cokolwiek innego, nie wyglądało to zbyt dobrze. I postanowiłyśmy z mamą, wykorzystałam mamę też do tego, że zmienimy, a bardzo mi się podoba właśnie efekt takiego weluru i zmieniłyśmy kolor, zmieniłyśmy fotel na tapicerkę na troszeczkę inną. I ja też tutaj dla pewności, wiecie, używam kocyka, ale mi się wydaje, że też pięknie wygląda i pasuje do naszego wnętrza. Generalnie zmieniło się dużo rzeczy, mamy też nowe ściany, <laughs> nowy kolor ścian, ale to już pewnie widzieliście oglądając nasze vlogmasy i widzieliście, jakie zmiany zachodziły. Ja tutaj też w sypialni patrzę na tą część, bo jej zazwyczaj w filmach nie widać. Też zmieniłam coś i wydaje mi się, że teraz jest super. Poprosiłam tatę, żeby zamontował nam półki na moje kwiaty i moim zdaniem wygląda to bardzo ładnie. Okej, teraz chcę Wam pokazać właśnie zakupy. Potrzebowałam kilku rzeczy i kiedy zobaczyłam właśnie w TK Maxie moje ulubione pojemniki, o których Wam mówiłam już wcześniej. Pojemniki do przechowywania jedzenia, do przygotowywania jedzenia i to jest materiał, który jest dość wyjątkowy. Ja przyznam Wam szczerze, nie sprawdziłam tego aż tak dokładnie, na jakiej zasadzie to działa, ale w każdym razie pokażę Wam może to na mniejszym pojemniku, który wygląda w ten sposób. Nie są one tanie, ale tak to wygląda. Co jest wyjątkowego w pojemniku na jedzenie? Otóż to jest on wykonany z materiału, który można używać nawet, podgrzewać jedzenie nawet w mikrofalówce i w piekarniku. Tada! Zaletą ogromną jest tego, że jest super lekki i nie zbije mi się tutaj nic. Ja Wam opowiadałam sytuację, W mojej przygodzie z Less Waste, która zaczęła się już dawno temu, ja miałam pojemniki szklane, które rzeczywiście jedzenie w nich smakuje moim zdaniem lepiej, ale pobiłam już kilka, a nie dość, że są bardzo ciężkie, właśnie nawet to, że wkładałam pusty pojemnik do środka, zaszłam do sklepu i kupiłam coś w puszce, jakąś, nie wiem, fasolkę i wkładałam i wyobraźcie sobie, że po prostu się roztrzaskał. Czyli szkło w moim przypadku się nie sprawdza. Oczywiście, jeżeli może bym jechała do pracy samochodem i nie musiała dźwigać ciężkiego plecaka, to wtedy jak najbardziej. W każdym razie te pojemniki są fenomenalne i jest to firma Cuitisan by Cadl. I tak jak mówię, jest to jakiś specjalny materiał, który pozwala nawet w tych pojemnikach mrozić i zakres temperatury jest od minus 40 stopni do 400 stopni. No, mówię Wam, po prostu są fenomenalne. I one normalnie, ten akurat podobno kosztował 21 funtów, ja zapłaciłam za niego 13, a w tym momencie już mam 4, bo kupiłam sobie też mniejsze takie na lunch, mam cały teraz zestaw. I kupiłam jeszcze, słuchajcie, taki większy, z fenomenalnym rozwiązaniem, taką rączką, czyli nawet jeżeli kiedyś zrobię jakieś ciasto i będę chciała zabrać je do szkoły, to będę mogła go tutaj włożyć i wziąć za rączkę, żeby było wygodnie. Ten kosztował oryginalnie podobno 34 funty, ja zapłaciłam 20. Ja mówiłam Wam o tych pojemnikach już wcześniej i próbowałam znaleźć jakiś link sensowny do nich. Nie do końca mi się to udało, nie wiem, może na przestrzeni tych kilku miesięcy coś się zmieniło i na pewno dam Wam znać. Tak jakby ktoś jeszcze chciał wiedzieć, to ten ma pojemność prawie 3 litrów, 2,8, a ten jaką ma pojemność? Czekajcie, 1,1 litra i tak jak powiedziałam Wam, jeszcze mniejsze, które idealnie pasują na taką moją porcję lunchu, a ja właśnie znowu zaczynam z moją kumpelą gotowanie nawzajem i będziemy się po prostu tymi, będzie mi lżej w nich nosić, bo wcześniej korzystałam też z tego szklanego. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o pojemniki, świetna sprawa. Kolejna rzecz to szczotka do mycia butelek. Używamy butelek ze stali nierdzewnej i potrzebowałam czegoś do ich czyszczenia w środku, gdyż ręka tam się niestety nie mieści. I wyobraźcie sobie, że kupiłam, chciałam być właśnie bardziej eko, kupiłam szczotkę nie bambusową, kłamię, z takiego naturalnego włosia, z drewnianą też rączką. I wyobraźcie sobie, że po kilku tygodniach używania, nawet nie jakiegoś super intensywnego, generalnie jak działa ta szczotka, to te włosie jest zakręcone w kabel, w taki metalowy kabel. I końcówka tego kabla była tak ostra, że po pierwsze rysowała mi w środku tej butelki, a po drugie po jakimś czasie te włosy zaczęły wychodzić i nawet kilka razy zdarzyło mi się, słuchajcie, znaleźć je w jedzeniu, które robiłam, co mnie tak po prostu do tej szczotki obrzydziło, że moja ekologia na tym etapie się po prostu skończyła w stosunku do tej szczotki i znalazłam taką w TK Maxie. To jest firma Vigar, która też Nie pamiętam dokładnie, ale ten materiał też jest chyba z recyklingu, to też jest bambus i jak na razie mamy już ją też od ponad miesiąca, bo kupiłam ją tak chyba w połowie grudnia i ona nadal, słuchajcie, wygląda dobrze i się sprawdza i dobrze bardzo czyści, co jest ważne, dlatego mówię Wam o niej, bo te niestety, które ja wypróbowałam, bardziej ekologiczne, mi się nie sprawdziły. Część z Was też zauważyła, że mam nowy pasek do zegarka, do mojego Apple Watch i to też udało mi się znaleźć, <laughs> słuchajcie, w TK Maxie, bo mój pasek tutaj wyglądał, to jest ten sportowy i w sumie też możecie zobaczyć, jak bardzo zmienił się kolor. Szukam drugiej części, tutaj jest, jak bardzo się przebarwił od codziennego noszenia. Znaczy nie codziennego, ale nie wiem, 80% czasu, bo ja noszę ten zegarek na zmianę z Daniel Wellington i możecie zobaczyć, jak się zmienił kolor. Tutaj w środku był chyba inny i to jest ta sportowa wersja, która jest wykonana z takiej gumy. I mój zegarek już ma 3 lata, także no, wydaje mi się, że nie ma zniszczenia takiego, jeżeli chodzi o jakieś zadrapania, ale rzeczywiście kolor się odbarwił, ale ja go nie oszczędzałam. I brakowało mi czegoś bardziej eleganckiego i mam znajome, które mają ten zegarek, z tym, że nie mają tej tarczy z różowego złota, tylko mają tą tarczę w kolorze srebrnym. I wiem, że na stronie właśnie Apple można znaleźć takie dodatkowe paski właśnie w takim srebrnym kolorze, a różowego złota nigdzie nie było. I kiedy zobaczyłam ją w TK Maxie, kosztował 8 funtów. To jest ta firma, nie wiem, Clive Pop. I od razu wiedziałam, nawet w sklepie przemierzyłam, wiecie, czy będzie pasował i moim zdaniem wygląda fajnie. Z tym, że nie ma tak, że zastanawiałam się też, czy może go nie oddać, bo ten pasek ma tutaj z boku, słuchajcie, niestety, on nie jest gładki, bo jak dotykam palcem, to nie czuję tutaj żadnych wypustek ani czegoś, co by potencjalnie mogło zadrapywać albo zaciągać moje rzeczy, ale czasami, kiedy nałożę kurtkę albo jakiś sweter, to czuję, że ten pasek gdzieś tam się czepia tego. I jak mam czasami tutaj nawet takie kulki, wiecie, ze swetra tutaj znajduję. Także to jest moim zdaniem minus tego, dlatego nie wiedziałam, czy do końca powinnam się go zatrzymać, ale podoba mi się, tak wygląda i moim zdaniem sprawia, że ten zegarek jest po prostu bardziej elegancki, a o to mi chodziło. To jest jeszcze fajne, że tu jest magnes. Akurat tego nie chcę przyczepić, czekajcie, czy ja mam coś tutaj, żeby mogła Wam zaprezentować. Najlepiej jest jak widelec, że czasami siedzę i coś jem i podnoszę rękę, a łyżka tutaj się przykleja do tego momentu. Ale nic nie widzę tutaj. Gaba pasek, ale tam daleko jest, żeby mogła Wam zaprezentować, że jestem w stanie łapać niektóre rzeczy moim zegarkiem, bo tak właśnie działam. Także to. Jeszcze jedną rzecz, którą kupiłam w TK Maxie, też kompletnie spontanicznie, nie spodziewałam się i jeszcze nie używałam, także nie wiem, czy się będą sprawdziać, ale jest to płyn do prania, płyn do prania i muszę Wam powiedzieć, że ja od już prawie pół roku, już nie pamiętam dokładnie kiedy, używam kapsułek marki Smol. Mówiłam o tych we vlogach, bardzo je polecam, zostawię Wam link na dole, jeżeli jeszcze o nich nie słyszeliście, to jest taka subskrypcja.
Pierwszy zestaw dostaje się za darmo, a potem, nie przepraszam, płacisz funta za wysyłkę, a następne kosztują 3,85, jeśli się nie mylę, za zestaw 28 kapsułek i możecie sobie regulować, jak często chcecie mieć te dostawy i ile na przykład, w zależności od tego, ile kapsułek będziecie używać, bo niektórzy, jeżeli mają dużo prania, dużo brudnego prania, to zalecane jest korzystanie z dwóch kapsułek naraz na przykład. Ja odkryłam, że jedna kapsułka kompletnie wystarczy i też niestety ostatnio we vlogmasach Wam mówiłam, że spróbowałam wersji bio, bo ja zazwyczaj kupowałam wersję non-bio i muszę powiedzieć, że moim zdaniem ta wersja bio mi się lepiej sprawdza i teraz zmieniłam już swoją subskrypcję na tę właśnie wersję bio, także naprawdę Wam polecam, <laughs> jeżeli szukacie takiej właśnie bardziej ekologicznej alternatywy, to te kapsułki są naprawdę spoko i radzą sobie, co najważniejsze, z zabrudzeniami dzieci, takie, które mają moi chłopcy. Kolana, czasami niektóre spodnie musimy zmieniać kilka razy dziennie, szczególnie Alkowi, bo wiecie, chłopaki są dość aktywni i szaleni, że tak powiem delikatnie. W każdym razie zobaczyłam ten płyn i on jest na bazie, czekajcie, to jest soap berries, które były używane w Ajurwedzie już dawno, dawno temu. Podobno super się sprawdza też przy egzmie, przy jakichś problemach skórnych. I tutaj, słuchajcie, to nie są orzechy piorące, to jest jakiś owoc, jeśli się nie mylę. Są to owoce pewnego drzewa, Sapinus mukorossi, jakby ktoś chciał wiedzieć. I one mają pełno saponin, czyli tej substancji, która naturalnie się pieni. I są podobno bardzo skuteczne, ale też delikatne. I nie wiem, tutaj w środku jest taka ekologiczna właśnie też torba z lejkiem i nie wiem, to ma podobno wystarczyć na ile prań? 20 prań, to jest 1 litr. I kosztowało mnie 2,50, było na przecenie, a oryginalnie podobno kosztuje 9 funtów. Też Wam dam znać, kiedy skończę kapsułki, albo może kiedy je skończę, bo przyjdą pewnie następne, ale w międzyczasie jakoś spróbuję, bo sama jestem ciekawa, jak one się sprawdzają. Jeżeli używałyście ich, to dajcie mi znać, bo ja mówiłam Wam już też kiedyś, że moja przygoda z orzechami piorącymi wieki temu, kilka lat temu skończyła się niezbyt pozytywnie i zrezygnowałam z ich używania. Miałam też taką Eco Ball, która też u mnie się nie sprawdziła i szukałam właśnie dobrej alternatywy. Używam płynu Method, który bardzo lubię i nadal czasami sięgam po ich odświeżacz do prania, po zmiękczacz tkanin, bo przepięknie pachnie i to mi się w nim podoba, ale właśnie szukam czegoś innego i to jest coś, co tutaj Wam pokazuję. Teraz przyszła kolej na prezenty. Na prezenty, które dostałam od najbliższych i od Ani Miss Playground, która doskonale wie, <laughs> co uwielbiam. To jest najlepsze, że ja wiem, jak zawsze gdzieś zachodzę, to wiem, że to by się Ani podobało i ona ma tak samo ze mną. Dostałam coś, co też sama chciałam sobie kupić i mówiłam to Ani, ale nie wiedziałam w sumie na którą markę się decydować. Czy rzeczywiście pomiędzy nimi jest jakaś różnica? Nie wiem, wy mi powiedzcie. I to są płatki do demakijażu albo także do aplikacji różnych innych produktów za pomocą wielorazowych płatków. One są akurat wykonane z Z bawełny, nie, to bawełniana torebka z bambu, tak? Z bambusa. I w środku jest 16 płatków i one mają też taką dodatkową torebkę, do której wkładamy te zużyte już płatki i w niej je bierzemy, aby ich nie zgubić gdzieś w pralce, wiecie, żeby się nie zaplątały, żeby gdzieś tam nie wpłynęły nam do filtra. I ja używam na razie jednego do toniku i dopiero niedawno zaczęłam ich używać, bo też chciałam właśnie mieć trochę ich, żeby tutaj Wam pokazać. Jeszcze nie wiem, słuchajcie, <laughs> nie wiem na jak długo wystarczą. Moim zdaniem są miękkie, ale nie są jakoś super, super miękkie. To też pewnie będzie zależało, że na przykład jeżeli zmoczę je bardziej, to wtedy ten efekt będzie lepszy. Może jeżeli będę jej dłużej używała, to też będzie lepiej. Nie wiem, ale jestem podekscytowana, jestem gotowa na zmiany i będę próbować. Ale jeżeli Wy macie może jakieś swoje ulubione, które rzeczywiście są wykonane z tak miękkiego materiału, który nie podrażnia okolic oczu, bo zazwyczaj właśnie będę korzystała z nich do tego, aby najpierw zmyć makijaż oczu i aby później zaaplikować tonik. To dajcie mi znać. Ale tak jak mówię, jestem podekscytowana i Ania zawsze trafia z prezentami. To nie koniec prezentów od Ani. Też dostałam od niej siatkę, której specjalnie też jeszcze nie otwierałam. Jest to siatka Turtle Bags, która oczywiście jest alternatywą dla plastikowych siatek. Ja takich nienawidzę. Mówiłam Wam o tym, że zawsze wkurza mnie, kiedy mój mąż idzie do sklepu i prosi o torbę. Nawet kiedy ja idę do sklepu, a nie mam torby, to pakuję w jakiś karton, który znajdę, bo nienawidzę plastikowych torebek. Chociaż nie mówię, że ich kompletnie nie używamy, ale staram się naprawdę ich bardzo ograniczać. I jest to właśnie taka alternatywa. Tutaj mamy na przykład napisane, że jest to organiczna bawełna, wydrukowane to wszystko jest na papieru z recyklingu, także super. Tu też jest napisane, że żółwie bardzo często mylą meduzy z właśnie plastikowymi torbami, co oczywiście może się dla nich tragicznie skończyć. A przy Was właśnie otworzę i zobaczymy, jak ona jest na wielkość. Ja miałam też torbę, ależ super i piękna jest w różowym kolorze. Super, bardzo mi się podoba i po raz kolejny. Wiem, że do takich toreb niezbyt wygodnie wkłada się na przykład coś kwadratowego, coś kanciastego. No zróbmy test, jakby to tutaj wyglądało, jakbym spakowała. O nie, tutaj nie jest tak źle. Spakujmy wszystko, co Wam tutaj na razie pokazałam, żeby zobaczyć, jak to mi się tutaj zmieści. I jeszcze szczotkę. Szczotka potencjalnie mogłaby wypaść. No ale tak to wygląda. I jest super cute moim zdaniem i bardzo się cieszę. Dziękuję, Aniu, i na pewno będę z niej korzystać. Ja mam jedną torbę taką mniejszą, którą zawsze noszę ze sobą do pracy, ale ta będzie dodatkowym akcesorium w mojej właśnie torebce. Dziękuję, kochana. I piękny ma kolor różowy. I jeszcze jest jedna rzecz od Ani, którą też chcę Wam pokazać. Ona jest szalona. Kupiła mi żuka.
Broszkę żuka. Żuczek, czy to jest żuczek, gnojotoczek, nie wiem. Ale powiedziała, że kiedy ją zobaczyła, to od razu jakoś wyobraziła sobie mnie i muszę Wam powiedzieć, że ja też widzę tę broszkę jako taki dodatkowy tutaj jakiś element na moim swetrze, czy na koszuli, która jest zwykła. Ja mam dużo, wiecie, kaszmirowych swetrów, które są zazwyczaj bardzo, nie mają żadnych wzorów i ten żuczek na pewno będzie takim fajnym akcentem. Jestem pewna, że dużo osób będzie mnie pytało, skąd go mam i to jest właśnie żuczek, który dostałam od Ani. Dziękuję za żuczka gnojotoczka. Jeszcze teraz, aha, jeszcze przepraszam, nie pokazałam Wam prezentu od mojej siostry. Jest to zestaw dwóch świeczników w złotym kolorze, które też pięknie się prezentowały na naszym wigilijnym stole i to też jest taki klasyk, który mam nadzieję będzie wykorzystywany przy specjalnych okazjach w naszym domu, także super, dziękuję siostrze. Nie pamiętam, gdzie ona je kupiła, ale jestem pewna, że można dostać takie w wielu miejscach, nawet pewnie w H&M Home, ale nie miałam takich świeczników i brakowało mi czegoś takiego w domu. Jeszcze jest jedna rzecz, którą kupiłam i którą odesłałam, słuchajcie, bo nie, nawet dwa razy kupiłam, pokazuję Wam trzy palce, mówię o dwóch rzeczach. Tak. Marzy mi się też patera na ciasta. Marzy mi się coś, gdzie mogłabym, bo wiecie, że lubię piec, czy to muffinki, czy to różne ciasta, ale nie mam gdzie tego przechowywać. Zawsze ścierką przykrywam, albo można też tak robić. Nie zrozumcie mnie źle, ale marzyło mi się coś ładnego z kloszem, żebym mogła to, wiecie, prezentować. I znalazłam piękną taką właśnie paterę w sklepie Made. Wydawałoby się, że to sklep dobrej jakości, ale niestety moja przygoda z nimi nie była zbyt dobra. Zamówiłam tą paterę, która była z marmuru i miała taką złotą bazę. I co się okazało, że kiedy przyjechała, ta baza nie była dobrze wykończona i ona dosłownie drapała, wiecie, rysowała mi biurko czy tam komodę, na której stała. Nie spodobało mi się to, odesłałam. To też bardzo długo zajmowało i dopiero chyba wczoraj odzyskałam pieniądze, a wysłałam to dosłownie pierwszego dnia zaraz po świętach, także niezbyt dobry serwis moim zdaniem. To i później znalazłam jedną w TK Maxxie, która była piękna i też myślałam, <laughs> żeby właśnie może pokazać Wam w tym filmie, ale też ją oddałam i to ona była dość duża. Chodzi mi też o tym, żeby ta patera była dość stabilna, bo przy chłopcach, kiedy widzę Alka, który sięgnie po jakieś ciastko czy po muffinę, żeby on sobie nie zrobił krzywdy z tego. I dlatego się ucieszyłam, że właśnie tamta też była wykonana z takiego srebrnego materiału i przypominała, znaczy to był królik, to był kształt królika, gdzie na tych uszach właśnie była srebrna taca. Ale kiedy postawiłam ją w pokoju, gdzie ona miałaby stać, to powiem Wam szczerze, że niestety nie pasowała zbytnio. Byłam taka zbyt rzucająca się w oczy i my generalnie mamy dodatki w złotym kolorze, a ona była właśnie w takim srebrnym odcieniu i nie pasowała nam. I z bólem serca ją oddałam, bo była przepiękna, była stabilna i taka, wiecie, stand out na pewno, ale no za dużo. Ja właśnie chyba stawiam na minimalizm i coś takiego bardziej delikatnego i skromnego. I jestem też w poszukiwaniu, także jeżeli znacie jakieś fajne firmy, które produkują takie rzeczy, to też dajcie mi znać. No i na koniec same takie przyjemności, oczywiście rośliny, nie mogłoby to się nic pojawić. I to też jeszcze coś związanego ze świętami, bo w sklepie Waitrose pokazywałam Wam to nawet na moim Insta Stories były bombki, dekoracje z żywymi roślinami. Nie kosztowały mało, bo aż 6,50 za jedną, ale tak mi się spodobały, że po prostu nie mogłam się powstrzymać. Dużo ludzi pewnie nawet nie wiedziało, że to są żywe rośliny i też nie wie, jak się nimi zajmować. Także tutaj dodatkowy bonusik dla mnie i moja mama też kupiła chyba sobie dwie albo trzy i ja też taką sprezentowałam Ani, bo ona też lubi kwiaty. Uwielbiam ten wzór. Ten wygląda tutaj bardziej jak diament, a ten w sumie też, tylko odwrócony. I moim zdaniem są piękne. I zobaczymy, czy ze mną przeżyją. Teraz jak je podlewam, ktoś mnie zapyta, nie wyciągam za każdym razem. Na początku myślałam, żeby to robić, a teraz co robię? To po prostu zamaczam to wszystko w wodzie raz na tydzień i wyciągam po jakimś czasie. I jak na razie żyją i super wyglądają moim zdaniem. I to będzie też cudowna dekoracja na przyszłe święta, ale to przecież nie wygląda jak bombka typowa. Ale możecie powiesić na choince, jeżeli byście chcieli. Jakbym jeszcze mogła znaleźć, to jeszcze bym z chęcią kupiła, bo tam chyba były jeszcze inne wzory. I jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, którą dostałam od, kupiłam od mojej Wicki z jej pomocą. I nie wiem do końca, czy powinnam Wam powiedzieć, skąd to mam, bo nie jestem do końca pewna, czy będziecie mogli to zrobić, ale moje marzenie kwiatowe to Maranta Lemon Lime. I dzięki mojej Wicce, Sylwii, udało mi się zdobyć przepiękny, przecudowny okaz, który jest gigantyczny i modlę się tylko, żeby jej dobrze było u mnie w domu. Maranty w sumie lubią chyba u mnie. Moja ta druga maranta trzykolorowa całkiem sobie też fajnie radzi. Nie wiem, jak to będzie, słuchajcie. Ma dość mokro, przyjechała bardzo zmoczona i ta moja Wicka mi powiedziała, że nawet kiedy ona ją kupiła właśnie w tym miejscu, w którym kupiła, <laughs> nie wiem, czy powinna Wam o tym mówić, będę z Wami szczera, bo tak do końca nie wiem, czy to jest na 100% legalne, żeby przewozić kwiaty z innych krajów. Chociaż na pewno na przestrzeni Europy jest, ale nie wiem, jak to jest z innymi kontynentami i ja rozumiem, o co chodzi, no bo można przywieźć gatunki, które potencjalnie mogą, nie wiem, zaszkodzić innym roślinom, które tutaj są na wyspie, ale wzięłam to ryzyko. Znaczy już trochę jej sucho tutaj jest bardziej i mam piękną. Gaff mówi, że jemu bardziej się podoba ta wersja, którą mieliśmy wcześniej, czyli ta z czerwonymi kwiatami, ale ja jestem po prostu zakochana w tej. Nie wiem właśnie, czy zostawić w tej doniczce, bo ona powinna wisieć. A tutaj jest w środku ta doniczka, w której ona była i ona powinna wisieć, ale ja ją na razie tutaj włożyłam i chyba tak zostawię. Może zdejmę tylko te właśnie, bo to też jest możliwe i tak zostawię. Chodźcie, zrobię to teraz. Bo na razie chyba nie będę jej wieszać, bo w sumie nawet nie wiem, gdzie mogłabym ją zawiesić. Bo okna są pełne. Ale na moje nieszczęście, nie wiem jak to jest, marzę o tym, żeby wróciła wiosna, bo nie dość, że psychicznie jakoś tak się czuję niezbyt dobrze w tym roku, to brakuje mi właśnie chyba tego słońca, tej energii, to moje rośliny też to odczuwają i niestety Jeżeli nagram Wam za kilka miesięcy film o moich roślinnych dzieciach, to zobaczycie, jak wiele z nich niestety nie przeżyło. I najbardziej ubolewam, patrzę właśnie teraz na górze nad moją starcem Rowleya, który po prostu, nie wiem, co się stało. Przez kilka dni nie włączyłam mu światła i poszło po prostu wszystko lawinowo. Pisałyście do mnie też, że właśnie podczas tego okresu świątecznego wyjechałyście, wasi mężowie zajmowali się kwiatami i niestety albo przelali, albo coś tam nie zrobili i koniec. No, ale co mnie też bardzo cieszy, że ona tutaj ma tyle jeszcze dodatkowych listków, które się rozwijają. Zobaczymy. Tutaj mi się wydaje też, że kwitła jeszcze całkiem niedawno. To już przekwitło, ale no nie wiem, słuchajcie. Mówiłam Wam, nigdy, nigdy Was nie okłamywałam z tym, że jestem super kwiatkową mamą, bo się cały czas uczę, mam już jakieś tam doświadczenie, ale naprawdę boli to, kiedy widzisz, że twoje dzieci odmawiają posłuszeństwa i robią, co chcą. Okej. Ja chciałam, żeby ten film trwał tylko kilka minut, żebyście mogli go zobaczyć w wolnej chwili, ale na to wygląda, że się rozgadałam na maksa. Mam nadzieję, że pomimo tego wszystkiego miło spędziliście ze mną czas i ja jeszcze przed chwilą zapomniałam, że dostałam jeszcze jeden prezent od mojej widzki, od Marty, której nigdy nie poznałam, ale Marta wysłała mi piękną kartkę z podziękowaniami za moje niezliczone inspiracje, za moje filmiki, które rozświetlają jej dni, a także czasami są wyciskaczami łez. I wysłała mi czekoladki i pomadkę Chanel, szalona pomadka Chanel, którą mam w tym momencie na ustach. Ciekawe, nie wiem, jak ona teraz wygląda. Dajcie jakieś lusterko, zobaczę. To jest taki nude, zaraz wam powiem, jaki to jest kolor. 52 Casual i to jest ta wersja Coco Flash, nawilżająca. Mi się wydaje, że teraz zobaczyłam w lustrze, to naprawdę ładnie wygląda, ale ciekawe, czy ten kolor się trzyma. Użyłam konturówki, a sama pomadka wygląda w ten sposób. Także wiem o tym, zdaję sobie sprawę, że mam ogromne szczęście na cudowne widzki i tak wygląda właśnie ten kolor. Kochani, i to wszystko. Tak właśnie <laughs> wygląda koniec tego filmu. Mam nadzieję, że chociaż przez chwilę się zrelaksowaliście, że może uśmiechnęliście się na chwilę, może się do czegoś zainspirowaliście, albo zainspirujecie mnie do czegoś. Bo po to właśnie tutaj wszyscy jesteśmy. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko. Baba, pa, bye bye. <laughs> Do zobaczenia, pa.